Rozdział 18. Coś zdumiewającego. We wrześniu Pollyanna poszła do szkoły. Egzaminy wykazały, że była dostatecznie przygotowana, aby zająć w szkole miejsce obok swych rówieśniczek. Do pewnego stopnia szkoła była niespodzianką dla Pollyanny, ale i Pollyanna może jeszcze w większym stopniu była niespodzianką dla szkoły. W końcu jednak dopasowały się wzajemnie i Pollyanna pewnego razu oświadczyła ciotce, że chodzić do szkoły to znaczy żyć, w co przedtem mocno wątpiła. Aczkolwiek Pollyanna miała teraz znacznie mniej czasu, nie zapominała jednak o starych przyjaciołach. Naturalnie nie mogła poświęcić im tyle czasu, co przedtem, lecz nadal utrzymywała kontakt z nimi. Jednak pan Pendelton był niezadowolony z takiego stanu rzeczy i miał ciągle pretensje, że Pollyanna go zaniedbuje. Gdy pewnej soboty odwiedziła go po południu, zagadnął niespodzianie. A gdybyś tak, Pollyanno, zamieszkała u mnie? W ostatnich czasach prawie wcale cię nie widuję. Pollyanna roześmiała się. Pan Pendelton bywał taki dziwny czasami. Myślałam, że pan nie lubi ludzi koło siebie, odparła po chwili. To było przedtem, nim mnie nauczyłaś tej cudownej gry. Teraz jestem zadowolony, gdy się mną opiekują. Cieszy mnie to, że już za kilka dni wstanę i wtedy zobaczymy, jak mi pójdzie z nimi, rzekł, wskazując na oparte o ścianę kule. A jednak pan nie zawsze jest ze wszystkiego zadowolony, zauważyła Pollyanna. Pan tylko tak mówi. Zresztą wie pan sam, że jeszcze niezupełnie dobrze umie pan grać w zadowolenie. Tak, pan to wie dobrze. Twarz pana Pendeltona spochmurniała. Właśnie dlatego jesteś mi potrzebna, żebyś mnie nauczyła grać jak należy. Zechcesz więc zamieszkać u mnie? Czy pan to mówi serio? Najzupełniej, jesteś mi potrzebna. A więc zgoda? Ależ ja nie mogę. Przecież pan wie, że należę do cioci Polly. Twarz pana Pendeltona przybrała jakiś dziwny wyraz, którego Pollyanna nie mogła zrozumieć. Podniósł głowę. Mniej należysz do niej niż do... A może ona jednak ci pozwoli? Nie dokończył rozpoczętego zdania. Czy zamieszkałabyś u mnie, gdyby się ciotka na to zgodziła? Pollyanna nie mogła się zdecydować. Ciocia Polly była zawsze tak dobra dla mnie, odpowiedziała wreszcie. Przyjęła mnie do siebie, kiedy nie miałam nikogo. Kto by się mną zajął prócz pań z dobroczynności? A potem... Twarz pana Pendeltona przybrała znów ten niezrozumiały wyraz, lecz tym razem przerwał jej głosem cichym i smutnym. Pollyanno, przed laty kochałem bardzo pewną osobę. Spodziewałem się, że wprowadzę ją tu, do tego domu. Marzyłem o tym, jak szczęśliwi będziemy przez całe życie. Pollyanna pełna sympatii i współczucia słuchała uważnie.
Nie sprowadziłem jej jednak, mówił dalej pan Pendelton. Dlaczego? To wszystko jedno. Nie stało się zadość mym marzeniom. Od tej chwili dom mój jest dla mnie tylko miejscem, gdzie mogę spać, gdzie mogę spędzać noc lub schronić się przed deszczem i wiatrem. Lecz nie jest domem, ogniskiem, pełnym słowa tego znaczeniu. Żeby stworzyć ognisko domowe, potrzebne są ręka i serce kobiety lub obecność dziecka, Pollyanno. Ja nie mam ani jednego, ani drugiego. A teraz po tym, co powiedziałem, czy zgodzisz się zamieszkać u mnie? Pollyanna ciągle słuchała w skupieniu, ale gdy skończył, twarzyczka jej rozpromieniła się i dziewczynka podskoczyła radośnie. Więc pan mówi, że przez cały czas brak panu było serca kobiety? Tak, dziecino. Ach, jak się cieszę! Jak wszystko się dobrze składa. A więc pan będzie mógł wziąć nas obie. I jak to będzie cudnie. Wziąć nas obie? Powtórzył zdumiony pan Pendelton. Pollyanna zmieszała się nieco. Jeżeli ciocia Polly gniewa się wciąż jeszcze na pana, to na pewno przestanie, gdy jej pan powie wszystko to, co powiedział pan przed chwilą. A wtedy zamieszkamy tu obie. Po tych słowach Pollyanny w oczach pana Pendletona można było odczytać wyraźne przerażenie. Ciocia Polly ma tu zamieszkać? Zawołał ze zdumieniem. Pollyanna szeroko otwarła oczęta. A może by pan chciał przenieść się do niej? Co prawda dom nie jest taki ładny, ale za to... Pollyanno, co ty wygadujesz? Przerwał pan Pendelton z wyrzutem w głosie. Pytam tylko, gdzie będziemy mieszkały, odpowiedziała zdziwiona dziewczynka. Przecież pan powiedział wyraźnie, że przez szereg lat pragnął posiadać rękę i serce cioci Polly, aby stworzyć ognisko domowe i... Okrzyk przerażenia wydarł się z ust pana Pendletona. Podniósł rękę, zaczął coś mówić, lecz po chwili umilkł, a podniesiona ręka opadła bezwładnie na łóżko. W tej chwili weszła służąca, meldując przybycie doktora Chiltona. Gdy Pollyanna podniosła się z krzesła z zamiarem odejścia, pan Pendelton gorączkowo odwrócił się do niej. Pollyanno, na Boga, nie mów nikomu, o co cię prosiłem, wyszeptał błagalnie. Pollyanna z promienną twarzyczką odrzekła. Pewnie, ja się od razu domyśliłam, że pan woli to sam powiedzieć. Pan Pendelton bezwładnie opadł na poduszki. Co się stało? Pytał po chwili doktor Chilton, badając przyspieszony puls swego pacjenta. Zagadkowy uśmiech przebiegł po twarzy chorego. Zdaje mi się, że przyjąłem za wielką dozę pańskiego lekarstwa. Zaśmiał się w odpowiedzi, widząc wzrok doktora goniący za odchodzącą Pollyanną.